Dzień dobry.
Cześć, witajcie.
Dzisiaj kolejne blisko.
I będziemy mówić o dojrzewaniu, o dorastaniu do miłości. Jeżeli widzieliście ostatni odcinek, to tam już troszeczkę zaczęliśmy. Mówiliśmy o słowie, mówiliśmy o tym, że Pan Bóg faktycznie daje słowo i spełnia obietnice. Dzisiaj pójdziemy w głąb tej treści i będziemy mówić bardzo wprost o tym, jak konkretnie Pan Bóg to zrobił w naszym życiu.
Dlatego mamy kwiatek taki ładny. Bo słowo nas rozwija i daje nam rosnąć. I co? No i właśnie, i dlatego kwiatek. Bo dojrzewanie też na tym polega. To duchowe. I zaczniemy sobie od mojego słowa.
Przy okazji właśnie możemy mieć słowo nawet w telefonie. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, że słowo może być blisko nas, gdziekolwiek nie jesteśmy. Jasne, że papierowej Biblii nic nie zastąpi, ale czasami to, że mamy to słowo przy sobie w kieszeni, tak jak, nie wiem, kontakty do przyjaciół, to jest bardzo cenne.
Kiedy ja rozeznawałem powołanie, no to też prosiłem Pana Boga o to, żeby gdzieś dawał mi słowo, dawał mi jakąś odpowiedź na to, o co ja go proszę. Oprócz tego, że właśnie, że tam było rozeznawanie swoich pragnień, tego, jakie ja mam talenty, jakie mam zasoby, do czego jestem zdolny, tak? To wprost pytałem o to. <clears throat> Gdzieś, do czego on mnie powołuje, do czego on mnie zaprasza, czego by ode mnie chciał. I po wielu tygodniach, bo moje rozeznawanie powołania trwało mniej więcej 3-4 miesiące, w sensie takiej pracy konkretnej, tak? Dostałem słowo z Tobiasza, a konkretnie dostałem słowo z Księgi Tobiasza z rozdziału 7, gdzie Tobiasz przychodzi do swojego krewnego i prosi o jego córkę, o to, żeby ona została jego żoną. Bo generalnie <clears throat> cała historia Tobiasza polega na tym, że Tobiasz wychodzi w podróż po tym, jak jego ojciec, też Tobiasz, przypomniał sobie o tym, że ma złoto u swojego dalekiego przodka krewnego.
Krewnego. Mhm.
No i ktoś musi iść po to złoto, żeby je odebrać. Tak, bo jest teraz ślepy i nie ma co robić i generalnie tak sobie wymyślił, że to będzie dobry czas. No i Pan Bóg wysyła anioła, który gdzieś w ludzkiej postaci obcokrajowca prowadzi Tobiasza w tamte okolice, bo je zna. Więc wyruszają oni sobie w podróż i po drodze Tobiasz młody, można powiedzieć, przechodzi taki okres dojrzewania. Z chłopca staje się mężczyzną, gdzie no właśnie po drodze na przykład gryzie go wielka ryba w nogę. I ta wielka ryba później ma duże znaczenie. No ale dochodzi Tobiasz do swojego krewnego Raguela i po tym jak anioł powiedział mu o tym, że tam jest taka dziewczyna Sara, która miała już 7 mężów i każdy z mężczyzn został zabijany przez demona w noc poślubną. No i właśnie, i że ty, Tobiaszu, jesteś jedynym, który może wyjść, wziąć za żonę Sarę. No i właśnie, i ona jest tobie w jakiś sposób przeznaczona. No i Tobiasz, słuchając tej historii, gdzieś Pismo Święte mówi o tym, że gdzieś rozpaliła się miłość Tobiasza do niej. No i właśnie, bo to u Żydów mamy tak, że dalecy krewni w ogóle oni dbali o to, żeby odpowiedni ludzie ze sobą wiązali się w związki małżeńskie, tak? Żeby gdzieś ród dalej był kontynuowany. Tak, dlatego Tobiasz jest krewnym Sary i mimo tego jest jakby kolejnym w kolejce do zamąż pójścia z nią, tak? No i mamy tu takie słowa, że kiedy Tobiasz słuchał słów Rafała, że ona jest jego krewną z pokolenia z domu ojca jego, zapłonął ku niej wielką miłością i serce jego przylgnęło do niej. No i Tobiasz przychodzi do Raguela. Raguel się cieszy, no bo zobaczył gdzieś swojego przodka, nie przodka, krewnego. Zobaczył swojego krewnego, którego generalnie nigdy nie widział, bo znał ojca, tak? Tobiasza? Starego. I no właśnie. I że właśnie, że witam cię w moim domu, tak, goszczę cię i tak dalej. Siądź ze mną i jedzmy. Weselmy się tym, że jakby przyszedłeś do mnie. A Tobiasz młody odpowiada, że jakby ja nie zacznę z tobą biesiadować, tak, cieszyć się tym czasem, dopóki ty mi nie dasz swojej córki za żonę. I Raguel faktycznie oddaje Tobiaszowi swoją córkę, spisują według prawa mojżeszowego taki akt małżeństwa, można powiedzieć. I no właśnie, cieszą się i tak dalej, i tak dalej. Sara jest dziewczyną, która ma konkretną przeszłość. Jest dziewczyną, która jak przeczytamy całą księgę Tobiasza, to możemy się dowiedzieć z tego, że jest dziewczyną, która generalnie nie widzi sensu w życiu już. Bo wprost modląc się do Boga w poprzednich rozdziałach tej księgi, ona woła, że jeżeli ty nic z tym nie zrobisz, to ja się powieszę. No i właśnie, i tak samo ojciec Tobiasza jest mężczyzną, który stracił wzrok i też nie widzi sensu. Jakby woła do Boga o to, żeby mu realnie pomógł. I stąd ten anioł w ogóle trafia do Tobiasza młodego, bo to jest ta wysłuchana prośba, nie? To jest to działanie Boże na skutek tych próśb. No właśnie, i Tobiasz bierze za żonę Sarę i potem mamy noc poślubną.
Tobiasz zaczyna się modlić z Sarą o to, żeby Bóg generalnie ochronił ich, zachował im życie. Błagają, to jest modlitwa błagalna, nie? Zresztą bardzo ładna i ona jest akurat w 7 rozdziale. No i właśnie, i Archanioł Rafał wcześniej, gdy ryba ugryzła Tobiasza w nogę, kazał mu wyjąć wątrobę i serce z tej ryby, bo będą i żółć, bo będą mu potrzebne później. I zanim trafili do Raguela, powiedział mu anioł, żeby tą wątrobę i serce położył na rozpalonych kamieniach i zapach tych wnętrzności ryby wygoni demona. I tak było. Tobiasz położył wątrobę i serce na rozgrzanych kamieniach. Zapach wygonił demona do Egiptu. Tam anioł się nim zajął, a Tobiasz z Sarą się modlili. Rodzice Sary chcieli, tak naprawdę wykopali grób Tobiaszowi, bo bali się, co powie społeczeństwo o tym związku. A poza tym bali się gdzieś kolejnego trupa nad ranem, po prostu. Że ich opinia publiczna znowu zostanie splamiona, bo znowu będzie nieżywy chłopak po nocy poślubnej z ich córką, nie? Więc wykopali grób. Nie wierzyli w to, że gdzieś to małżeństwo może się udać. No i rano, gdy matka Sary weszła do pokoju, a i Tobiasz, i Sara żyli, no to ten grób został zakopany przez sługi Raguela. No i generalnie wszystko się dobrze skończyło. Raguel był szczęśliwy. Jeszcze długo się cieszyli tym, że jakby w końcu jest żywy mąż. <laughs> Ale ta historia, oprócz tego, że konkretnie pokazała mi, że Pan Bóg zaprasza mnie do gdzieś drogi małżeńskiej, tak? Że gdzieś do tego mnie powołuje, to pokazała mi, że moja przyszła dziewczyna będzie miała konkretną historię trudną. I no właśnie, ja będę musiał się z tym zmierzyć. Nie sam, bo ta ryba generalnie to jest Mimo że to jest księga ze Starego Testamentu, tak? Która jest bardzo symboliczna i no właśnie, jakby w oderwaniu od Nowego Testamentu i takiej części Chrystusowej, to jest bajka, tak? W sensie nawet nie wiemy, czy to się naprawdę wydarzyło, bo nie...
Tak, to jest raczej symboliczna księga.
Tak. To, no właśnie, ryba, ichtis, czyli Chrystus. Pierwsi chrześcijanie używali tego skrótu, tak? Ichtis dosłownie znaczy ryba, a w grece oznacza tyle, co Jezus Chrystus, tak? I to jest niezwykłe, bo to jest historia ze Starego Testamentu i no właśnie, i mamy dlaczego wątroba i serce. Żydzi jakby rozróżniali, można powiedzieć, dwie płaszczyzny duszy i to też są symbole, nie? I wątroba i serce to właśnie symbol duszy generalnie. I to, że mamy spalane wnętrzności ryby, czyli generalnie mamy spalaną duszę, tak? Chrystusem, no to to jest bardzo mocny obraz, nie? I że to wygania demony. Ale właśnie, daje taką obietnicę w tym, że mimo że to będzie dziewczyna z przeszłością, tak? To Chrystus w tym będzie i skończy się to dobrze. No, w ogóle ja bardzo wam polecam, jak nie znacie historii Tobiasza, to Księga Tobiasza jest fajna, fajna. Tam jest dużo ciekawych rzeczy. A ta żółć później służy generalnie do oczyszczenia oczu
Dla ojca.
dla ojca Tobiasza, gdzie bielmo, które ma, jest oczyszczane właśnie tą żółcią, tak? I daje przejrzeć na to, kim jest Tobiasz stary tak naprawdę. No. I to moja historia, która się realizuje w życiu. To słowo, które gdzieś realizuje się w moim życiu. No i takie słowo dostałem i zapraszam was do tego, żebyście wy, szukając powołania, też prosili o konkretną odpowiedź. Bo Pan Bóg mówi konkretnie.
I wystarczy słuchać, nie?
Tak, i w naszym życiu też gdzieś to słowo było tak bardzo konkretne, że chyba bardziej konkretne nie mogłoby być.
Tak.
O czym jeszcze nie byliśmy razem, jak Kacper dostał to słowo, w ogóle nie myśleliśmy o tym, żeby być razem. Znaliśmy się jako tako gdzieś tam koło siebie będąc, ale to nie było jeszcze bycie razem. I też doświadczaliśmy tego, że to jest bardzo dużo o nas, że to jest moja historia jakiegoś zabijania w noc poślubną, tak? To znaczy nie miałam mężów, <laughs> ale gdzieś nie.
Nie? <laughs>
Ale gdzieś też właśnie, nie? To jest historia gdzieś mojej walki o czystość albo zmagania z nieczystością, z którego też Pan Bóg zrobił. Ale też jest, no właśnie, 7 lat, nie? 7 lat w naszym przypadku, w przypadku Sary 7 mężów, nie? Czyli jakby pewien symbol czegoś, co było przekleństwem. No my swoje przekleństwo inaczej Chrystus nasze przekleństwo przemienił tak, żebyśmy tego nie wymyślili sami, że tak można. A można. I życzymy Wam tego, żeby naprawdę czytać znaki, czytać Biblię, czytać to, co Bóg mówi, bo On mówi. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jakie jest Wasze powołanie, to proście o to. Proście o to, żeby On powiedział, dał na konkretach, bo daj na konkretach. Biblia ma bardzo dużo słów i na pewno gdzieś tam jest odpowiedź na Waszą historię.
Szukajcie. Warto też się przyglądać temu właśnie. Czym jesteś obdarzony, tak? Jakie masz zasoby, jakie masz talenty, co umiesz. Jakie są twoje pragnienia, bo myślę, że to jest bardzo duża pomoc w gdzieś właśnie szukaniu odpowiedzi.
Tak, ale tutaj to, co jeszcze też się tak koło tej historii zadziewa w Tobiaszu, tak, to jest droga dojrzewania, dorastania. To jest to, że w miłości my musimy być po pierwsze cali, ale też dojrzali. Że to nie jest zabawa dla dzieci bez względu na wiek. Że można mieć lat 30, być niedojrzałym do związku, a można mieć lat 18, być dojrzałym, tak. I my Wam życzymy tego, żeby dojrzewać w Chrystusie. Po prostu owocować razem z Nim i w Jego imię.
Tak. I trochę nigdy nie jest za późno na to, żeby dojrzeć, nie? Bądźcie blisko.
I słuchajcie, i szukajcie. Z Panem Bogiem.
Pa.